Edyta?
Cześć, Filip.
A jednak mnie okłamałaś.
Co? Ale co to jest?
Zobacz sobie. Wynik testu na ojcostwo.
Zrobiłeś test? Wymaz z wewnętrznej strony policzka? Biologiczne ojcostwo wykluczone? Filip, ja nie rozumiem.
Ja też nie. Nie rozumiem, jak mogłaś mi to zrobić. Zdradzić mnie? I jeszcze w dodatku wmawiasz mi, że Wojtek jest mój?
Edyta, co się dzieje?
Mamo, mogłabyś na chwilę wziąć Wojtka i zostawić nas samych? To nie jest moje dziecko.
Filip, posłuchaj.
Miałaś romans z Bartkiem? No powiedz tak czy nie? A może nadal masz? Może w... przychodzi to codziennie, kiedy jestem w pracy?
Nie miałam! No dobrze, powiem ci. To nie był romans. Zrobiliśmy to tylko raz.
A, tylko raz. No tak. To, to wiesz co, w ogóle nie ma sprawy.
Dużo rozmawialiśmy, jak remontował łazienkę. Ja nie mam pojęcia, jak to się stało, że wylądowaliśmy w łóżku. Od razu oboje wiedzieliśmy, że to był błąd. Unikamy się od tamtego czasu. W ogóle ze sobą nawet nie rozmawiamy.
To jego bachor?
Nie, Wojtek jest twój!
Jak mój? Jak? Widziałaś? Widziałaś, co to jest napisane? Ślepa jesteś? Ojcostwo wykluczone.
Widziałam, ale...
Nie ma żadnego ale. Chcę rozwodu.
Filip, Filip, poczekaj! Filip nie może mnie zostawić, bo jak ja sobie bez niego poradzę? Raz dałam się ponieść emocjom i co, będę cierpieć przez całe życie? I w dodatku mój syn ma cierpieć? Przecież on nic złego nie zrobił.
Jak, jak zobaczyłem wynik badania, to myślałem, że padnę na zawał. Mam ochotę ją udusić. Jak mogła puścić się z Bartkiem? A on? Co z niego za kumpel? Niech ja go tylko dorwę!